Ej, e, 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 e. O no, no, no. Witajcie w takiej nowej gierce z Minecrafta y, na serwerze y, o nazwie Evoulution. I nie wiem, czy y, znacie y, widzowie, y, co to jest za gra, ale chodzi o to, że potwory się tłuką, każdy jest jakby potworem i jak się zabije takiego typa, to właśnie trzeba kucać i się wtedy ewoluuje i się wtedy jest jakby kolejnym potworem. Czy lepszym to nie zawsze. A jak już się tak sześć razy będzie ewoluowywać, to się stanie człowiekiem. I jeśli człowiek zacznie ewoluowywać, to wtedy jakby no on wygrywa. Wow. Teraz jestem Blazem. Na początku się jest golemem. I w tej grze naprawdę można, w tym trybie się naprawdę można nauczyć klepać. I jest ona bardzo wkurzająca, więc myślę, że w tym odcinku może być naprawdę, e, mogę być wkurzony, więc się pośmiecie trochę. Co się tu... No, właśnie. Się mogę bardzo wkurzać. I się możecie pośmiać ze mnie. Tak. Raz już byłem pierwszy, nie? Ale chyba to z zabójstw. Ja uciekam, bo już zabiłem. To ja już uciekam. Ja tą mapę już ogarniam. Tu jest na... niestety tylko jedna. Może twórcy wprowadzą więcej. I znam już tu wszystkie kampy, więc tak naprawdę to już easy. No teraz się z pająkiem. Pająk bardzo dobrze zabija creepery. Naprawdę. Naprawdę. O no, no, no. I robi pajęczyny. Właśnie, bo każdy może tak pod dwójką, znaczy no tutaj na tym slocie drugim ma jakby taką super moc, który dany potwór jakby się charakteryzuje. Co tu się dzieje? Pajęczynę ich. Ciebie też. I jak dwie osoby zabijemy i tak trzeba będzie ewoluować, to wtedy będzie to dwa razy szybciej. To jest fajne.
No, ale to jest bardzo wkurzająca gra. W ogóle y, napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba tekstur pack. Taki fajny, nie? Według mnie jest spoko. O, tej kampy na przykład nie znałem. No, tej, tej nie, a, ale tamtą obok już na przykład tak. I też polecam mieć na myszce wtedy duże D P I nastawione, ponieważ no, trzeba tu sz-, szybkie ruchy robić. A... O, do, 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 ej, e, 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 e. O, no, no, no. Dobra, slajmy się tak mogą powiększać. Co się tu dzieje? Atakuję tego Blaze'a. Tego Blaze'a. Blaze'a. No i tak z-, zauważyłem, że jest to raczej mało popularna gierka, tylko Bedwarsy, Bedwarsy, Bedwarsy to... O. No i taki golem jest wolny, ale ma na przykład duży damage, dużo życia. No, każdy tam potwór ma zalety i wady. Slime, slime, szczerze to nie wiem. Trzeba się umieć klepać. No, no, no trzeba się umieć klepać i się można nauczyć. Ja się na przykład tu nauczyłem klepać. No co mnie bijesz? Ledwo się zrespiłem. To oni? Nie no, no nie wiem. Piszcie, czy wam się tekstur pack podoba i też tak chciałem jakąś inną grę nagrać, a nie tylko przygoda pod wyspą, przygoda pod wyspą i przygoda pod wyspą. No. Też napiszcie, czy wam się spodobają takie gierki na serwerze. Może być Murder Mystery, nie wiem, Build Battle. Build Battle też szczerze kiedyś może nagram. No. Teraz jesteśmy kurczakiem. Kurczak jest bardzo słaby, naprawdę. On ma mało życia, ale jedyną jego zaletą to, że jest mały. A przez to, że jest mały, to ciężko go trafić. Taki golem to go na przykład nie załatwi nigdy. Albo załatwi, bo po prostu jest tak mały, że ciężko w niego trafić. Kurczaka właśnie. Nie wiem, co mnie tak zabiło. Dobra. Ewolu-, ewoluwywujemy. Nie chcę stracić tego. Nie będziesz tu robił T N T. Dobra. No! No jeszcze tego brakowało.
Ale ja się tu opanowywuję. O, mam drugie miejsce, no nie tak źle. W ogóle ikonka kury, to jest ta supermoc. Bla, bla, bla. Hehe. O, no. Także teraz za chwilę będzie kolejna gierka. No. Ech. Skaczemy. Golem może skakać, bo to jest taka ikonka żelaza, co pozwala mu tak właśnie skakać, nie wiem jak to nazwać, wlecieć w kosmos, wlecieć w inną galaktykę. Tu, tu jest fajna kampa. No jak cię ktoś nie goni, to sobie tutaj można w w, w. Ciężki wyraz, ale to chyba każdy tak ma. Blaze, czyli taki level drugi jakby. O, pierwszy jestem. Ej, może będę miał pierwsze miejsce. No już raz miałem! Miałem raz pierwsze miejsce. Golem, golem, golem! O, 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 o! Du, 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 du. E, fireball! O, dobrze, dobrze, uciekamy, uciekamy, uciekamy! Klisydik razy dwa. Dwa razy szybciej. Ewolucja dwa razy szybciej, czy jak to się tam wymawia. Pająk, jak ja normalnie ten, szybko wszystko tu robię, nie? No jednak już trochę w tą grę przegrałem. Wiem w miarę o co tu chodzi. Jak się w to gra. Gonimy tego golema. Też jak gracie w jakąś grę na tym, w Minecrafcie, gdzie się klepie, to też taki dźwięk dziwny, no chyba każdy tak ma, ale nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Tam są inni gracze. Nie ma ewolucji! Nie ma! Nie ma! Ale akurat pająki bardzo są dobre na creepery. A ja jestem właśnie creeperem, więc mogę mieć malutki problem. Co? Sam sobie wybuchłem? Nie. No jak ja szybko tu idę, nie? Może będę miał... No, człowiekiem już byłem, wszystkim już tu praktycznie byłem.
Ciężko tego creepera załatwić, jak jeszcze ma lagi. Czy tak jak ja. Ja też mam lagi, hehe. No chociaż tylko takie ścinki od czasu do czasu, ale tak to raczej płynna gra. Ale to raczej nie od teksturpaka, bo nie. No. Ciekawy jestem, czy się teksturpak podoba. Taki do P V P, nie wiem. Nie wiem, czy się nadaje do P V P. Jestem kurczakiem! Kurczak, dostałeś jajkiem! Golem! Du, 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 du. Co ja zrobiłem? O nie, trzeba uciekać. Uciekać, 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 uciekać. Dobra. Chyba będziemy człowiekiem. Tak, bo po kurczaku jest człowiek. Człowiek. I teraz jak będziemy ewoluować, człowiek ma mało H P. Tylko jakby dziesięć. Pu, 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 pu. On, no to już to wygraliśmy. Praktycznie. Nie zdążysz, pająku. Wygrałem! I trzeci zabójca, mam trzecie miejsce. Wygrałem! Wygrałem! Hehe, chyba drugi raz. No, ale materi- ale film jest za pierwszym razem chyba robiony. No, tak. Naprawdę jestem takim graczem dobrym. No, trochę w to przegrałem. Ostatnie dwa dni chyba. O, wow, wow. No dobrym jestem graczem. Dobrym, dobrym. Dobrym, dobrym, dobrym graczem. Wow, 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 wow. Bez przesady. Bez przesady, bez przesady. Bez przesady. Bez... O, do, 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 do. Tu w domkach też się można chować, ale... Właśnie! Właśnie, bo oni tu widzą przez ten płotek. Trapdory tam były. Dziwne, znaczy ten, e, klapy. Ale dziwnie to szczerze wyglądało. Dziwna tekstura jakby. E, tu jest dobra kampa, o tej też nie wiedziałem. Hmm, uczę się na odcinkach. O kurde, trzeba uciekać. O no, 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 no. Pół serduszka. Pół serduszka, o no. Ja nie mogę, trzeba uciekać. Trzeba uciekać. Dobra. O.
No. Dźwięk taki trochę ten. O, dzień dobry, imprezka, imprezka, z tego co widzę, imprezka, imprezka, imprezka. Wpadłem na kawę sobie tutaj, na kawę. Wygrałem, ale teraz już ciągle mam pierwszy level. Już goście mają trzeci. Czy tamten to jest jakby zerowy. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Od tamtych blazów również. Dobra, to się kampimy. No! Dajcie mi się ewoluować, kurde, no ludzie! To jest właśnie najbardziej wkurzające. Ale spokojnie. Spokojnie, możecie sobie trochę się pośmiać, jak się nie umiem klepać się. No bo nie umiem, to się trochę pośmiecie. Pośmiejcie się trochę ze mnie. No ja mam jeszcze cały czas pierwszy level. O no, trzeba uciekać. Kurde, goni mnie ten pająk. Bijcie się między sobą, między sobą, między sobą się bijcie. Biją się. Teraz też jak creeper, co się tam dzieje w ogóle? Tu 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 pu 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 pu. No kurde! Nie, spokojnie, nocka. Spokojnie. Bardzo spokojnie. Spokojnie. Co? Dziwne. Bardzo spokojnie. No! Dajcie mi się ewoluowywać! Ludzie! Ludzie! Serio? Cały czas mam pierwszy level. Gość... Go, niektórzy... O, dobrze.
Killstreak razy osiemdziesiąt! Nie, na, naprawdę, to, to nie jest prosta gra. Raz się ma pierwsze miejsce, raz się ma ostatnie. Hehe. No naprawdę, ta gra taka jest. Ale czasami jest fajna. O, tu już nie można wejść. Co się tam dzieje? Opa. Piu! I nie dostałem obrażeń. O, trzeci zabójca, ale level mam pierwszy, no. Także, no. No bo zawsze jak ja kogoś zabijam, bo ja bardzo prosto zabijam ludzi, bo jestem tak dobry w klepie. No to oczywiście wtedy y, ten. Musi mi tutaj ktoś przyjść i zabić. O, z tego co widzę. Hmm. No dobra. Widzimy się, jak już będzie gra.
A że
Ten odcinek już trochę trwa i nie chcę, żeby był zbyt długi, żebyście się nie nudzili, to kończymy ten już odcinek. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się podoba pomysł na serię gierek na serwerze, czy wolicie jednak przygoda pod wyspą, czy Minecraft budowa. Napiszcie to w komentarzu. Żegnam się z wami. No i cześć, do widzenia!